A mogę równie dobrze nic nie zrobić i się wywalić. Mamy mistrza lochów, którego nie jestem w stanie zabić. I ten mistrz lochów działa na zasadzie: muszę pokonać wszystkich, żeby on zniknął. Tak jak tutaj. Ona też nie atakuje, jakby jej nie było. Nie mówcie, że mi się gra zacięła. Jestem stupido. Siema, gram sobie w grę o nazwie Dice and Fold. Dice and Fold. Ja o niej jakiś czas temu na odcinkach mówiłem, że to jest gra, którą dostałem od twórców, za co jeszcze raz bardzo dziękuję. I jest moim zdaniem wyśmienita. Jest to... Nie wiem, czy mogę powiedzieć, że to jest roguelike. Ciężko. Na pewno to jest jakiś w jakimś stopniu deck builder. Myślę, że tak, mógłbym to nazwać. Na pewno mamy RNG z kości. I dzisiaj, choć Gladiator jest kolejny, bo tutaj jak widać sporo postaci w ogóle jest, możemy sobie zobaczyć, jest ich ogrom, a jeszcze będą jakieś w DLC czy tam aktualizacji. I pomimo tego, że Gladiator jest następny, to nie potrafię nim grać, jestem tragiczny, więc bierzemy sobie rzeźbiarza, który może mieć dwa itemy na starcie i zawsze biorę złamany trójząb, przynajmniej na razie, bo jest mega OP, dostaję darmowy przedmiot. I myślę, że drugim takim mega OP itemem jest język syreny, który daje rozpoczęcie z 4, 5, 6 kośćmi, nie? Znaczy nie, że jest wybór 4, 5 lub 6, tylko z kością 4, 5 i 6. Tu są one pokazane. Dostaliśmy młotek, jeden z lepszych itemów. Daje nam do wartości plus 1, chociaż no chwilowo niepotrzebne. Co to masz za moc specjalną? Zmienia wszystkie dokładne sloty na całkowite sloty o tej samej wartości z wieczorem z tego zestawu. <clears throat> Czyli bardzo podobne co inni. W sumie załaduję mu może tę umiejętność, zakończ turę, lecimy dalej. Nie wiem, ile sobie zagramy rund. O, i patrzcie, niby 4 potrzebne, mamy trójkę kości i cyk, zabijamy go, bo młotek nam daje plus 1. <clears throat> Nie wiem. Musiałem sobie pokaszleć. Nie wiem, ile dokładnie zagramy sobie tych rund. Ciężko mi to w sumie stwierdzić, bo no co zakończę, bo on pośmiertnie daje taki haust wody. Ciężko mi to stwierdzić, bo nie wiem, jak długo zajmie nam ta gierka. Może być tak, że wygram w parę sekund, może być tak, że będę potrzebować tych sekund więcej troszeczkę. Mogę się wywalić po drodze, mogę, nie wiem, dojść do 29 rundy, gdzie jest boss i go pokonać. A mogę równie dobrze nic nie zrobić i się wywalić. Wiem, że się powtarzam, ale cały czas <coughs> jak słychać, walczę z gardłem, przepraszam, że kaszlę do mikrofonu. Ale po prostu zdycham. I co chyba, ona jest fajna, ona jeżeli naładujemy jej moc specjalną, to ona posiada, daje nam dodatkowy amulet, wiecie, te rzeczy, z którymi zaczęliśmy. No i z bossa zamiast jeden leci, lecą dwa, więc mogę szybko je sobie nabić i ona jest mega fajna i to jest jednorazowe. My mamy 6 coinów, którymi mogę się bawić. Wow, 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 wow. I mamy beznadziejne oko. Co 3 rzuty następny rzut będzie miał jedną coin. To jest w sumie fajne. To bym mógł wziąć, zostanie mi... Halo, o. Zostaną mi dwie monety. Kontynuujmy sobie. <clears throat> Jezu, co jest moim gardłem? Przestało działać. Halo, popsuło się. Dobra, cię zabiję. Na ciebie jeszcze nie mogę, bo muszę mieć czwóreczkę. I mamy czwóreczkę, mamy leczonko darmowe. No i dwie trójki, no to szkoda nie wrzucić. Oj, mogę cofnąć, zapomniałem. Ja bym nie chciał cofać. Mamy drugą trójkę. I teraz tak, tu zniszczę tego, tu tego, i on ginie. A tu tylko 6 mi potrzeba.
Został pokonany. Popijam sobie przy okazji. Akurat dzisiaj sok, chociaż kawa też leży. Leży. Na spokojnie sobie leży i czeka, aż ją zacznę pić. Wypełnij losową kość pierwszego atakującego w fazie. W sumie biorę. Te monety i tak mi są niepotrzebne w całej grze. A fajnie by było je sobie po prostu zużywać. O, to jest spoko, patrzcie. To jest przeciwnik, który ma 3, 4, 9, może wrzucić mu. Ale jak wrzucę jakąkolwiek kość niebieską, on ginie, patrzcie. I pyk. Wspaniałe to jest. Chłop mnie uderzył, a przez to, że składam losową kość przeciwnika, no to zyskuję na tym. Dzisiaj gardło mi nie będzie, nie odpuści. O, mam umiejętność aktywną, mogę użyć. Zapomniałem o tym. A tu bym chciał może... Mógłbym tą babcię. <gasps> Wszystkim! Zmienia wszystkie dokładnie, a ja myślałem, że jednemu, bo jest bardzo dużo postaci randomowych w tej grze, na zasadzie... Znaczy w ogóle jest dużo postaci randomowych, to koniec, nie chciałem nic dalej dodawać. Ale bardzo dużo tych umiejętności ich, one są bardzo podobne do siebie, tylko jak widać się różnią już takimi detalami. Na zasadzie on zamienia wszystkie dokładne sloty, jest postać, która zamienia tylko jeden wybrany dokładny slot na całkowity, a jest postać, który zamienia randomowy slot przeciwnika. Wylecz swojego bohatera i towarzysza o 5. W sumie i tak nie mam co zrobić z tymi pieniędzmi, więc kupię. Się lekko podleczymy. I mamy bardzo niefajnego przeciwnika, którego też chyba jestem w stanie zabić na zasadzie... A, się podleczę. Też jestem chyba w stanie zabić na zasadzie niebieskiej kości, tylko że ona musi się trafić niestety. I to jest jedyna opcja. Dobra, wyleczmy się. Na szczęście tej pani archeolog nie muszę mieć do końca gry. <clears throat> O, ty mi ten, wyłączyłeś mnie. O, ty chamie. Mniej niż 2. Dobra, to sobie powrzucam do... Na złotą monetę, bo tutaj mamy też opcję zdobycia złotej monety darmowej i to jest dosłownie co walkę mogę zdobyć. Tylko muszę wywalić bardzo dużo kości. Znaczy bardzo dużo, 6 w sumie. No ale w trakcie gry 6 kości to jest dużo. Szczególnie jak ma się na przykład 4 przeciwników, którzy biją po 6. Kiedy otrzymasz 6 lub więcej obrażeń od ataku, rzuć czerwoną kością. Bardzo fajnie, będziemy leczyć. To jest też bardzo mocne. Gdy towarzysz otrzyma obrażenia, nie będzie to leczyć. Ja to wezmę, ja to zawsze biorę. Czasami to jest w wersji unikalnej. Ja bym to tak nazwał, że to jest wersja unikalna, gdzie się świeci na tęczowo i wtedy jest po prostu lepsza. To trochę działa jak trucizna ostatnio Brotato, że ma jakieś tam umiejętności. Dobra, cię ubiję, ciebie ubiję. To ja ciebie też ubiję, kolego. Wszystkich naraz. Bardzo fajnym przedmiotem w tej chwili by było umiejętność... O, no ja w sumie nie muszę, ona będzie miała więcej życia, jak ją wyleczę. Bardzo fajną umiejętnością jest przedmiot w sumie, który daje... Jak zabiję wszystkich naraz, w jednej turze, w pierwszej turze dokładnie, to dostaję przedmiot, to jest mega spoko. Udostępnij umiejętność swojego bohatera. Odrzuć wszystkie monety i wylecz swojego bohatera o 15. Bardzo fajne. A jakbym miał 5 monet, to bym to wywalił, bo i tak nie mam monet. Ale niestety, niestety. Ja jestem w stanie was zabić wszystkich. Nadaję priorytet atakowaniu towarzysza. Ja bym chciał ją chyba zabić, <laughs> tak szczerze.
Dobra, pani sobie poszła. Ciebie może? Idealnie. On niestety co rundę boostuje sobie damage, to jest bardzo niefajny przeciwnik. O nie, serio, jeden. A to jest jeszcze elitarny, bo jak mają coś takiego właśnie jak ikonkę, to znaczy, że są elitarni i są zboostowani o troszeczkę. Albo dwukrotnie? Nigdy nie pamiętam. Chyba dwukrotnie. No ale mówię, nie pamiętam. Dobra, czy ja jestem w stanie zabić tego pana? To nie jestem? Czy on działa ten gul na to samo? Nie działa na niebieskie. Nie fajnie. O, mogłem tego zabić, też głupi jestem. Trochę oberwę. W sumie mógłbym użyć umiejętności. Ją trzeba używać, trzeba o niej pamiętać zawsze. To też zniszczę, to też mam piątkę. Ale szkoda jej nie używać w sumie. Bo nam to daje wyłączanie w sumie tych całkowitych, one są straszne. Nie, tak, całkowitych? Dokładne to są, a nie całkowite. Całkowite to są te. Za każdym razem, jak wyrzucisz niebieską kość, zdobądź dwie srebrne monety. Po zakupie mistrza lochów pojawi się dodatkowy, to jest słabe. Po złożeniu wroga, ulecz swojego bohatera o 1. Okej, nie najgorsze. I to było epickie. Mam powszechny. Ogólnie, jeżeli chodzi o tego mistrza lochów, to jest strasznie słaby item. Bo mistrz lochów po prostu jak za długo siedzimy na jednej walce. O, tu postaram się zrobić. Mam przeciwnika, który bije po... Bije po jeden, więc sobie posiedzimy. Przynajmniej postaram się posiedzieć tutaj. I sobie załaduję umiejętność, ale nie tym. To mogę wrzucić tutaj. Kurczę, jedynki mi zabrakło. I nie wiem, ile razy oberwę głównie. O, w sumie też sobie mogę załadować. O, już się pojawia. Po 7 rzutach on się pojawia. O, podleczmy się. W sumie nie głupie. Kolejne leczenie już będzie dla niej. Jakąś jedynkę bym poprosił. Fajnie by było. I mamy mistrza lochów, którego nie jestem w stanie zabić. I ten mistrz lochów działa na zasadzie musi pokonać wszystkich, żeby on zniknął. Tak jak tutaj. Więc jest łatwy do pokonania, szczerze. Ale bardzo czasami męczący. Podwójne. Mam dwie trójki, mam dwie dwójki. Uuu. I nieparzyste. Idealnie. A ciebie zabiję. Zostanie mi tylko pan. Bijesz po 3, ale mogę się podleczyć, więc będzie dobrze. A, jeszcze mu wyłączyłem umiejętność, zapomniałem o tym. Mam dwie monety. Nie, jedynka mi nie wpadła. Znaczy była jedynka, ale ją skipnąłem jak głupi. Niepotrzebnie. W sumie ma najwięcej życia, plus 5 dostanie jeszcze, więc 27. Najbardziej tankowna. Ja bym z nią już został. Bardzo mi się nie podoba. Podwaja atak, o, ciebie zabijam na starcie. Bardzo mi się nie podoba, że dwie elitki mi się trafiły na raz. Dobra, ty zginąłeś. Tu nie a, no nie parzyste, no to jedynka. Czemu nie mogę? Co tu się dzieje? Dobra, nie wiem, zostawię to na razie tak. Bardzo dziwne, nie mogłem je zaatakować. Ej, nie mogę w ogóle. To ona powoduje, że ja muszę najpierw Dulana, tą lalkę zabić? Nie, ubijmy ją. Ona też nie atakuje, jakby jej nie było. Nie mówcie, że mi się gra zacięła. Wyszedłem i wszedłem z nadzieją, że mi się uda. Uj. Podwójne w sumie mogę cię zabić. Tego pana bym chciał zabić na zasadzie po prostu jedynek. Nie wiem, coś się zacięło, po prostu wyszedłem, zapisałem grę i wróciłem. I to był w sumie dobry wybór. O, jesteś bardzo niefajny, ale bijesz nadal po 3. Dobra, zabiję go pierwszego. Przynajmniej się jednego pozbędę. Nie wiem, ile straciłem progresu, tak szczerze.
Nie wiem, czy to mi coś cofnęło, czy ten. To w ogóle inna walka, ale wydaje mi się, że po 27 miałem wcześniej. Uuu, to jest mega dobre. Wszystkie efekty leczenia będą także leczyć bohatera. To jest takie średnie. Fajnie to jest, jak ma się dobry build na to. A ja dużo kostek leczących nie dostaję, ale pazur gryfa giga dobry. Po złożeniu zmniejsza slot całkowite o 3. Więc taki doktor zaraza do zrobienia. Raz walczyłem z doktorem zarazą i pamiętam, że głównie co trzeba robić, to ubić mu te szczury jak najszybciej. One się chyba będą i tak respić. Ojej. Czyli ja muszę robić tak. Raz uderzam jego, a później szczury. To jest dobra opcja. Bo one zwiększają damage. Jak będę cały czas te szczury trzymał na zasadzie... O, mogę się podleczyć lekko. Jak będę te szczury cały czas trzymał na zasadzie 3 życia, to on je zabije, bo to jest, że koniec tury rozkłada wszystkie złożone szczury trzema atakami, więc mega spoko. Szczerze to nie jest najciekawiej. A czy uda mi się go zabić już? Uda mi się, dobra. Jednego szczura się pozbądźmy. Dobra, nie mam pojęcia, jak działa to rozkładanie, ale jak widać udało mi się. Nie wiem, dziwny boss, pierwszy raz go w sumie pokonałem, ale przyjemne. Dostałem dwa itemy, tak jak mówiłem, rozpocznij grę z 15 zdrowia dla swojego bohatera, to jest bardzo dużo. Rozpocznij grę z losowym, rzadkim przedmiotem. No co ty? No co ty gadasz, że takie rzeczy dostałem. O, czarodziej teraz. Wybierz wroga i zmniejsz jego atak do 1. O, fajne. Ja mogę mieć dwa itemy. Rozpocznij z losowym epickim. O, nie no, teraz rzeźba trumny. W sumie... A, mogę tylko jeden. Gra się uczy, no. Albo ja się uczę, o co chodzi w grze. Mogę z losowym towarzyszem, rzadkim. W sumie, ale nie, wolę chyba z kością 4, 5, 6. W sumie dobre kości to są. Im większe kości, tym lepsze. Dostałem, gdy zostanie wypełniony slot całkowity jedną kością, zdobądź srebrną monetę. Czyli tak. I plus jedna srebrna moneta. Uj, dwie szóstki wpadły. No nie załaduję sobie moc specjalną. Niech będzie naładowana. Kureczka. I to chyba mi nie zadziała, nie? Jako dodatkowa. Chyba nie. Tak mi się... O, dwójkę. Ja zapominam, że muszę najpierw rzucić kością, a ja zabiłem ich kośćmi, które mam w tym, w deku. Jak głupi. A, bo ty jakąś magią uderzasz. Dobra, nie wiem, czy chciałbym kość szóstki zużywać. Ale ty masz mało życia, kolego. To ja cię jednak zabiję. Mogę ten? A, zmniejszę mu atak do 1. Super. Aha, no to dużo mi dało. Fajny przeciwnik. Dużo zrobiłem. Zmniejszając mu atak do 1, skoro się zwiększył. O, czwóreczka jakaś wpadła. 4 i 2. Idealnie. Szkoda, że młotka nie mam, trochę żałuję troszeczkę. Pierwszy towarzysz. Wezmę tanka chyba. On chyba leczy. Albo srebrną monetę daje. Ona zdobądź srebrną monetę zgodnie z wartością kostki. Ona jest fajna, ja nią często grałem, tylko ja chyba wolę tanka jakiegoś przy sobie mieć.
Aż musiałem się napić. Wycisz losowego wroga. W sumie dobre, chcę. Na końcu każdej fazy wyleć swojego bohatera 2, slot umiejętności zablokowana w pierwszej fazie ruchu. No dobra, chcę. I stać mnie by było jeszcze na błyszczący prowiant, ale on chyba nie zadziała. Mogę spróbować, ale wyleć swojego bohatera na ilość srebrnych monet, które zużyłeś w ostatniej fazie, a ja nie zużyłem, bo to jest pierwszy sklep. Więc raczej tu nic nie zadziała. Co tu się stało? Aha, dobra, ja mogę na niego spojrzeć, a mogę na niego rzucić kością? Mogę. Nie, nie mogę. A nie, mogę. Ale nie działa, co ciekawe. Dobra, ciebie zabiję. Proszę, nie mówcie, że on zasnął. W sumie jedynki się pozbędę. W ogóle jego moc specjalna jest śmieszna, on po prostu gra na flecie. I tyle, <laughs> to jest wszystko. Paradoks nieodpartej siły, wspaniały. Czy ja cię zabiję? Jak najbardziej, kolego. Ej, on 13 miał zawsze? Tak, bo dwie szóstki wchodzą w to, tak, fakt. Fakty. Dobra, ciebie zabiłem. Trzy kości dostałem. Jeszcze trzy kolejne dostanę. Uj, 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 przyjacielu. Użyjemy sobie mocy specjalnej. Plus 5 do życia. Po użyciu umiejętności bohatera jedna kość do następnego rzutu raz na fazę. No i tak raz na fazę chyba rzuca tą umiejętnością. Otrzymaj 10 obrażeń teraz, gdy twój bohater się rozkłada, rozłóż jego bohatera z 10 punktami. Udostępnij umiejętność swojego bohatera. Same gówna. Nic nie chcę. Witaj przyjacielu, mam jakąś dwójkę, mam jakąś trójeczkę. Jedynkę sobie wyrzucę, dam mu, niech zagra na flecie. Nic ten totalnie flet nie daje. O nie, serio, nie spojrzałem. Ale nie, to są jedynki zwykłe. Dobra, jestem stupido. I cię zabijam po prostu tym. Jestem stupido. Pomarańczowe są śmieszne kości. Bo zmniejszają damage, na przykład mógłbym mu zmniejszyć damage. Jedynka wpadła, ty mnie uderzysz. Ała, ała, nie bij mnie. O, wyleczę się. Tu mogę dać dwójkę do czwórkę. Mniejsze niż 4 i większe niż 4. Czy on? Nie. Czemu ja mam tak mało życia ciągle na nim? Początek fazy sklepu, zdobądź jedną złotą monetę, bardzo dobre. Zawsze będę miał kasę. Co to daje? Odrzuć losowy przedmiot z ekwipunku, zdobądź 5 złota, syf. Dobra, chciałbym to i młotek. Tak jak już mówiłem, młotek jest giga mocny. Do walki szczególnie z bossami, którzy mają po 30 życia. Czwórka wpadła, trójkę wrzucę. I pan skorumpowany alchemik żegna się z życiem. No witaj, kruku. Nie no, za dwa to się wyleczę. Młotkiem cię zabiję, prawda? Prawda? Szóstkę se wrzucę na złoty slot. Pani potrzebuje dwie szóstki. O, to sobie pozapełniam ten na razie. Ej, w całość poszła. Pierwsza dzisiaj moneta zdobyta. Szczerze... Szkoda. A tym nie mogę, nie? Nie mogę. Kurde, 6 leczenia to jest aż. Szkoda szóstki leczenia. Dobra, jedną, w sumie jedną niebieską sobie zostawię. Bo jak się pojawi przeciwnik, którego mogę zabić zwykłą niebieską monetą, to bardzo dobrze. To 4 rzuty umiejętność towarzystwa staje się dostępna słabe. Na końcu każdej fazy zdobądź srebrne monety równe twoim złotym monetom. To średnie szczerze. Po zakupie daję jeden rzut kością. To by było spoko, gdybym miał 6 monet, nie. Mamy licha. Bardzo niefajny przeciwnik, tą jedynkę muszę na niego zostawić. Przeciwnik to jest na zasadzie ile mu wrzucę kość, tyle on mnie uderzy. Więc jakbym wrzucił szóstkę, to by mnie za 6 uderzył, to jest tragiczne. Piątkę zostawię, tą jedynkę mogę wrzucić na razie na złoty slot kości.
Chciałem kogoś ciał. Na razie on jest największym tankiem, nie potrzebuję nic od niego. Towarzysze i tak nie są aż tacy bardzo potrzebni. 6 monet, więc tego nawet nie kupię. Po zakończeniu slotu kości, które spadną na wszystkie sloty, są uważane za plus 1 do wartości. Gdy twój towarzysz zostanie złożony, rozwłóż twojego towarzysza z 10 zdrowiem. Czyli jak on zginie, to go rozstawię z powrotem z 10 zdrowiami. Dobre. Zjada wszystkie srebrne monety, leczy bohatera na taką samą ilość, czyli na 6. Za jeden? Dawaj. Za jeden? Nie głupie. Zwiększa na czerwone kości. Jeśli co najmniej jeden z twoich rzutów kości wyda się 6, zyskuje dwa tarcze. No możesz mieć w ogóle tarczę? Za każdym razem, gdy kupisz przedmiot po zakupie, zdobądź jedną złotą monetę. W sumie! Nie, jeszcze parę sklepów mi się trafi, w ogóle mogę zobaczyć. Tu mamy jeden jeszcze. Przed samą walką z bossem będzie jeden. Więc tam się nie muszę o nic martwić. Jeden z kolegów przysnął. Więcej niż 5. Mam dwie piątki w sumie. Czwórką się podleczymy, więc nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. I trójeczka wpadła jakaś. Super. O, uderzył mnie. Lecimy po etap 21. Znowu pan. To znowu on. Gin. No trójkę muszę zużyć na tego zioma, nie? Szkoda by było tego nie zrobić. Mogę mu jeszcze damage zmniejszyć o 1 idealnie. Ała, nie bij mnie. A to jedynki są. No tak, no tak, zapomniałem, że to jest 1, a nie kropka. Ej, nie, gdybym pamiętał. Specjalnie tą kość trzymam po to. Jak głupi, jak głupi. Dobra, jeszcze dwie kości i mamy monetkę złotą. Mamy kolejne rzeczy. Za każdym razem, gdy umieszczasz kostkę na tobie na kości, odrzucił mi zdobądź srebrną monetę równowaga. Nie, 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 tak to się nie bawimy. Te kości mi są potrzebne. Na końcu każdej fazy wylecz swojego bohatera o 2. Slot umiejętności są zablokowane na pierwszy. A ja też mam, nie? Ta, no to biorę kolejne. Się stakują. Fajne, w ogóle fajna opcja, że się stakują przedmioty, które mogę kupić. Ja już nic nie kupię, też za 2 nie opłaca się, bo szansa na to, że będzie item za jedną monetę jest bardzo mała. Złotą, znaczy niebieską monetę bym sobie chyba zostawił. Tak szczerze. O. Dobra. Wolę mieć dwie szóstki niż co innego. Serio? Żadnej piątki? Żadnej piątki nie dostałem. 4 szóstki, jedna czwórka. A pan chce nieparzyste, proszę bardzo. Proszę bardzo. Proszę bardzo, się nie stresować. Pan chciałby jedynkę, ale nie mam. Bieda w domu. Czwóreczka, jedyneczka. Nadal piątki brakuje. Była piątka, ale wyrzuciłem tego chopa jednego. Otrzymaj losowego towarzysza, jeśli już masz jednego, wylecz swojego 13. Bardzo mocny. Zdobądź 30 zł, wszyscy wrogowie są elitarni. Giga mocne, czekajcie. Musiałem się poprawić aż na fotelu, bo to, co się teraz stanie, to jest giga mocne. Gdy odrzucisz kość, nie używaj jej, zdobądź jedną srebrną monetę. Giga mocne, ale najpierw to. Elitarni wrogowie mnie nie bolą. To bierzemy. Mam 30 monet, ale mogę się obkupywać. O, mogłem te leczenie wziąć dla niego, też nie kupię. Na początku każdej fazy wypełni jeden slot precyzyjny wroga, bardzo fajny. Po zakupie zwiększa szanse na wrzucenie niebieskiej kości. Odrzuć wszystkie monety i wylecz swojego bohatera 15. Nie ma opcji. Lecimy dalej. Efekty leczenia będą działać na mnie i na towarzyszu. Mocny. Wszystkie przyszłe przedmioty w sklepie będą kosztować jeden mniej. Szkoda, że dopiero teraz to przeczytałem. <laughs> Bo miał ten przedmiot. Chyba, a przyszłe, to chyba i tak by nie działało. Twój bohater otrzymuje -1 obrażeń do ataku wroga. Mega mocne. Początek każdego etapu. No stać mnie na oba. Kurczę, wszystko bym stąd kupił, a mi monety się skończyły. Ale oko goblina najmniej przydatne. Już mam jedno zresztą.
Zostajemy przy panie, który będzie miał 31 życia i jeszcze czarodziej się wyleczył, no tak. Dużo elitarnych wrogów, jak widać. Koniec tury, złóż losowego wroga. Czy go zabiję? Nie wiem, tak czy inaczej, ja bym chyba wszystko poszedł do niego. Ja się go obawiam, tak szczerze. 6 leczenia. No, mogłem na niego też użyć. Co się stało Chimerą? Kolega Chimer się wywalił jakoś dziwnie. O nie, i mi się to zbaguje pewnie. Znowu. Dobra. A nie, nie zbagowało się na szczęście. Ostatni sklep. Czy użyta umiejętność ulecz swojego towarzysza? Na końcu każdej fazy odrzuć umiejętność swojego bohatera i zdobądź złoto syf. Zdobądź losowy przedmiot. Wezmę to i wezmę z kabareusza. Worek dostałem. A co mi daje worek? Po zakupie daję jeden slot na torbę kości max 6. Aha, no mam 4 faktycznie. Upadły król, który jest na tym, na kościach. Zadaje obrażenie tylko przy użyciu kolorowych kostek. Trzeci koniec tury rozkłada losowego. Tylko przy użyciu kolorowych. A, w ten sposób kolorowych. No to lekki syf. Ja muszę go kolorowymi kośćmi nabić teraz? Ej, tragiczny przeciwnik, szczerze. Mogę cię zabić, kolego? Znaczy fajnie, że no, kości mi się przydadzą do walki z innymi przeciwnikami. A wszystkie kolorowe muszę wywalić w niego. Jezu, ile to oberwę. Nie no, super. Bardzo się cieszę, że nie dostaję kolorowych kości. 15 życia mu zostało. No a nawet jak dostaję kolorowe kości, to są tak niskiego nominału, że aż szkoda patrzeć na to. O nie! Wskrzesił chłopa jakiegoś. Zwiększa obrażenia. Czemu? O, mogę. Dobra, król upadł. Teraz muszę wygrać. On se zwiększa obrażenia cały czas, nie zabiega. Szczególnie że zostało mi 2 życia. Koniec, przegrałem. Ale beznadzieja, ale jakiego z tego se wskrzesił czempiona okropnego. I to nie przez tą kość. Nie, no najgorzej, a żebym miał czarodzieja zrobionego. Ajajaj. Cóż, będziemy sobie kończyć, bo mi ale się skończyło. Widzimy się w następnym odcinku, który będzie dosyć krótki. Znaczy ten jest dosyć krótki, ale chciałem wam pokazać gierkę, która się pojawi pewnie na serii. Było miło, widzimy się w następnym odcinku. No i trzymaj się!